Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Dzisiaj mamy zarąbistego moda Friday Night Dashing. Geometry Dash w końcu zawitał do Friday Night Funkin'. Jestem naprawdę ciekaw, jak to wygląda, ale na razie to wygląda jak po prostu gra normalna. O, easy mod, normal mod, oczywiście, że normal mod, wkurzona minka, oczywiście story. Zobaczymy sobie, czy jest jakaś historia? O Jezu, ta muzyka, jak ja dawno nie grałem w to, Boże. No, dawaj. O kurde, co jest? Jakiś kurde ulepszony <laughs> Geometry Dash. Dawaj, kurde, lecimy z nim. Czy on po prostu się przebił do świata, czy co? Ta, przebił się do naszego świata? Okej. To jest. A do jakiegoś innego świata się przebił, czy co? O co chodzi? A, mapa. Gdzie jesteśmy? <laughs> Co on robi? A, kluczyk ma. Się kluczyki, pamiętam, jakoś odblokował, żeby odblokować jakieś fajne mapki, czy coś? Dobrze pamiętam? O! No i przyszli, kurde. Boyfriend, kurde. <laughs> Ten trollface, kurde, co jest? Dawaj, gramy. O tak. Kurde, jakie przejścia w ogóle, co to ma być? Ty, co jest? Zapowiada się naprawdę fajnie. Dominator? To była piosenka? Tak się nazywała? No to lecimy. Okej. Nie, nie może taka być piosenka. Kurde, co jest? Już misuje. Za spokojna jest, coś czuję. O, no właśnie, kurde, to jest piosenka. Ja już mówię, <laughs> dodali wszystkie te filmiki i tak dalej, żeby jakieś, kurde, muzyczki zrobić podstawowe. Jezus Maria, ile tego wszystkiego tu jest. Boże. Nawet nie mogę na to spojrzeć normalnie. O nie, igły są. To jest na 100% instakill. I to jest pierwsza piosenka. Igły, kurde, to jest 100% instakill. To jest Geometry Dash. Się wywala od razu. W ogóle się zamieniliśmy w kostkę, teraz widzę. No. Kurde. Odwal się z tymi instakillami, jak to będzie jeszcze trudniejsze, to ja tego nie zrobię. Ale muzyka jest totalny koks. Kurde, co jest? Jezu, <laughs> przez chwilę myślałem, że mi monitor wysiada. A to po prostu miga. Ja pierniczę, co tu się dzieje?
O, w tup, ale fajne. Wybaczcie, że nic nie mówię, ale to wymaga wyższego skupienia się. O! Kurde, co takie krótkie? Dawać mi więcej. Jezu, jestem ciekaw, ile w ogóle jest piosenek tutaj. Ale nie, fajne to było, naprawdę fajne. O, papa. Wkurzył się. Czemu się wkurzył? Się pożegnali, ale się jednak wkurzył. Kurde, jakie historie tutaj w ogóle są. O, lecimy. Szukamy bossa. Szukamy wejścia do pewnie jakiejś świątyni z tym kluczem, tak? O to chodzi? O, jest. Dajesz. Podoba mi się, że sama muzyka nie ma żadnych efektów dźwiękowych. <laughs> To jest naprawdę śmieszne. O! Co się dzieje? <laughs> O nie, znowu dostał z mikrofonu. Siema! O! Mamy kluczyk od niego chyba. Ty, nie... <laughs> Ukradliśmy mu klucz, czy co? Co jest? O nie. To się wkurzy pewnie. Kurde, ale fajnie to wygląda. W ogóle z tyłu jakieś potworki są. I inne chyba wyglądy postaci, tak? Sam też dużo nie grałem w Geometry Dasha, więc za bardzo też nie wiem, o co chodzi tutaj. W tych postaciach i tak dalej, bo ja byłem w momencie, kiedy ta gierka dopiero wychodziła. Jezus Maria! O Jezus Maria, czekaj. Co tu się dzieje? No ja grałem w to, kiedy dopiero ta gra wychodziła. I już byłem gównem w nią, więc... A jak zobaczyłem jakieś customowe mapki, które ludzie tworzyli, to Jezus, to jest już... Ja nie wiem, jak ludzie oczopląsu tam nie dostają. Ty, to jest wolniejsze teraz? Wydaje mi się, czy tam to po prostu przyspieszyło. O kurde, tak, to przyspiesza, ja pierniczę, co jest? Chwila. Mam nadzieję, że tak już nie będzie cały czas. Ale przyspieszenie tej. Dawać, kurde. Aż mi się przypomina tricky. Ten ostatni, kurde. Ale fajna jest ta muzyka. O nie, instakille, proszę nie. Kurde, wiedziałem, że kliknę w końcu. O, dostałem igłą w czoło, <laughs> kurde. I się zamieniłem, dobra. Ale śmieszne. Nawet animacja śmierci jest tutaj fajna. Dobra, lecimy, kurde. Muszę teraz uważać na te cholerne igły.
Mam wrażenie, czy inna jakaś piosenka była teraz? O Jezus Maria, teraz są igły na przyspieszeniu? To trzeba uważać 100%. Dobra, zrobimy to. Ale mam wrażenie, że inna piosenka była. Kawałek innej piosenki jakby. Co to się zmieniło? Kurde. Dajesz. Boję się. Kurde, fajne to jest. Kurde, teraz Co jest? Tak wolno teraz? Ale podoba mi się to przyspieszanie i zwalnianie. Fajna mechanika to jest strasznie. Patrzę tylko, gdzie są igły, nie? Reszta na wyczucie idzie totalnie. Kurde, nie jestem w stanie nic mówić, już mam oczopląs! Koniec! O! Już miałem totalny oczopląs, nie wiedziałem, co się dzieje, naprawdę. To tło cholerne cały czas się rusza, wszystko lata. Ja nie wiem, co się naprawdę dzieje, jakże tak dłużej po prostu wszystko leci. Co jest? O, dobra. O! <laughs> Wyprzedzamy, kurde. A, kto pierwszy, ten lepszy, dobra. Do piekła wchodzimy. Dzień dobry. Otwieramy klucz, kurde. Znaczy otwieramy kłódkę, a nie klucz. O! Zakosi mu ten klucz. Jestem pewny. O, tam coś czeka złego. Tu coś złego czeka. Co jest, kurde? Ta muzyka. O! Jaki on jest wielki, co jest? Doberek. <laughs> O! Zobaczył tego stwora pewnie. Co się stało? Oj tak. Infiltrator. Okej. No to lecimy. Kurde, jakie szybkie rozpoczęcie. Oj, to może być fajna muzyczka. To może być najlepsza piosenka z całego moda, coś czuję. Oj tak, oj tak. To jest coś pięknego. W ogóle musicie mi wybaczyć, że ostatnio jest cały czas FNF, ale po prostu naprawdę nie mam czasu na nic innego, nie? Postaram się znaleźć na inne serie, ale kurde, jest naprawdę ciężko ostatnio. A chcę wam chociaż coś dać. O kurde. O! Pięknie. I to jest muzyka, którą chciałem. Fajne klikanie, fajna muzyka, fajny bicik.
Boyfriend idealnie pasuje tutaj, naprawdę. O nie, tylko nie przeciągacze, kurde. Slidery cholerne. Takie klikanie jest fajne. O! Co to ma być tej? <laughs> Co się chowasz, kurde? Wyłaź, walczymy. To boisz się już? Gnojku mały? Nie ma, kurde, zaraz wychodzisz i cię rozwalamy. Jezu, jak ja nienawidzę sliderów. Dajcie to, co wtedy było, w tym refrenie. To było super. O, proszę, dawać. I lecimy. O tak, to jest to. Jestem ciekaw, czy to jest w ogóle jakaś postać, czy coś. Ten, kto gra w Geometry Dasha dużo, to możecie mi powiedzieć, bo kurde, tego gościa nie kojarzę w ogóle. O Jezus Maria. Ale to trzeba się naklikać, nie? Jezu, jak... To jest tak satysfakcjonujące, jak ja to robię perfekcyjnie, nie? Kurde, no. Więc większej satysfakcji dawno nie miałem w takich gierkach. O! Kurde, spisałem dwa. Nie ma. Wygrywamy z tobą. W ogóle cały czas widzę HP nam do zera schodzi. Ale za dobra jest ta muzyka, żebym się przejmował. Super, naprawdę. A to jest trzecia piosenka, to już będzie ostatnia? To jest jakiś boss, czy co? No, znowu się schował pajac. Gnoju ty mały. Wyłaź. O, wyszedł znowu. No to ty się chowasz do tego tam. O! To koniec? Nie, no nie może to być koniec. Nie, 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 nie. O! Co to będzie? Co się dzieje? <laughs> Dostał kopa w dupę. Od nas czy... Zamknięto go. Co jest? Co tu się dzieje? Ale to my go kopnęliśmy i schowaliśmy, czy co? Co się dzieje, kurde? Ta muzyczka, co jest? Ma się coś dziać? O! Jest coś. To on. Zamknięty. Nie mówcie, że się przeobrazi w coś znowu. <clears throat> Trzy klucze? O co chodzi z trzema kluczami? Friday Night Dashing. Super, ale o co chodziło z tymi kluczami? Tymi trzema. O, udało mi się. Fajne to jest. Nawet jest animacja do tego, że mi się udało ukończyć tydzień? Ale nie, no to były trzy piosenki. Dobra, free play. Jestem ciekaw, czy coś jeszcze jest. Striker to było to, Infiltration. <gasps> Jest! I ten demon oznacza, że było cholernie trudne. At the speed of light. No, speed of light. Prędkość światła, dobra. Lecimy. O! Co tutaj mi dasz? Kurde, 4 minuty? Od razu się zaczyna? W ogóle Girlfriend, czemu się... Czy Girlfriend się kąpie? O, w dupę! O, w dupę, to już będzie ciężkie. Ja pierniczę. Dobra, to jest już rzeźnia. Jak HP nam ucieka. Czemu Girlfriend się kąpie we krwi? I czemu nam nie pomoże? Tylko sobie tańczy, kurde, jak zwykle. Dobra. Ale to wiem, że nie jest postać, tylko po prostu to jest poziom trudności, ktoś to zrobił, więc fajnie nawet. O! Ale to jest cholernie powalone. Tego się nie spodziewałem, nie? O! To jest dopiero jeszcze 3 minuty. Ole nam HP zleciało. Proszę, mógł sobie jakoś to odzyskać. Jezu, ale piszczysz, boyfriend, co jest z tobą? To nie jest fajna muzyka taka do posłuchania, ale jest fajna do pogrania, naprawdę. Moje ręce, kurde, o! Ty 5 misów tylko! Co jest? Myślałem, że będzie więcej. O! Dajesz, kurde, wygramy to. Cholerny demon. O, w dupę. Nie. Oczopląs, oczopląs, kurde! Nie widzę, co się dzieje. O! Jezus Maria, 8 misów jeszcze. Nie, to jest powalone. Jak ja to przeżyłem w ogóle? O, dobra, jakiś spokój przez chwilę. Nie no, trzeba go dojechać. O, teraz fajny jest moment piosenki. Ale zaraz, kurde, znowu się odpali. No, już powoli wchodzi to. Pentagramy, nie pentagramy, kurde, na ziemi widzę. Jakby się przywołali tego demona. To jest dopiero połowa piosenki, to jest powalone.
No uspokój się, kurde! Ja pierniczę. Dobra, już znam jeden pattern tej piosenki. Tych potrójnych, więc jest git. O, to jest właśnie to. To już praktycznie perfekcyjnie będę robił. Byleby więcej tego. <laughs> Nie, nie, nie. Tego nie chcę. Nie. To ktoś naprawdę powalony zrobił tego moda, a szczególnie tą piosenkę. O nie, o nie, tylko nie podwójny jakiś kurde ze sliderami. Jak ja nienawidzę sliderów, wiem, że to mówię milion razy, ale slidery to jest zło. Wolę klikać kurde milion razy niż... No właśnie, o to mi o tym mówię. Bo ja nie wiem, co mam zrobić z palcami, kurde, no. Jeszcze instakille w tej piosence są? Super, po prostu super. Lecimy jeszcze raz, wszystko od nowa. Dobra, powoli się zbliżamy. Muszę pamiętać, że są igły. Tragedia to jest ta piosenka. Dobra. Nic nie będę mówił. Powalone, powalone, naprawdę. Mam nadzieję, że więcej nie będzie. Nie chcę nic mówić na razie. Nie, ta piosenka wykończyła mnie totalnie. Jest fajna, jest fajna, kurde, jest ciężka, ale... Tyle klikania jest, palce mnie aż bolą, kurde. Jest to Demon Mod, jest to naprawdę Demon Mod. A mod, kurde, Geometry Dash jest zarąbisty, naprawdę. Polecam wam pobrać. Oczywiście link do pobrania w opisie. No, także jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie lajka, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!